Telefon odmówił mi posłuszeństwa, więc przesiadłam się na inny model i tym samym coś zjadłam i przeglądałam to, co się nagrało. Zauważyłam, że mam dość charakterystyczny styl mówienia, bardzo mówię powoli, ale to dlatego, że chcę jakby dobrze dobrać słowa i no właśnie, trafić, jakby znaleźć odpowiednie słowa, które pasują do tego, co chcę powiedzieć. Nie zawsze to jest takie proste. A wracając do tematu religii, bo skończyłam chyba na tym, że to, że nie wierzę, nie znaczy, że jestem złym człowiekiem i wiem, że to może być taka oczywista oczywistość, ale dla niektórych jest to jakieś skojarzenie, że skoro nie kieruję się żadnymi przykazaniami, to na pewno mam inne morały, inne zasady w swoim życiu, jakieś gorsze. Jestem złym człowiekiem i no właśnie, nie warto mi ufać, bądź stanowię jakieś zagrożenie, bo kogoś zarażę swoją niewiarą. Także no, z tym się dość często spotykam, dlatego też jakby wypowiadając te słowa nie czuję się do końca komfortowo, bo nie do końca wiem, z jaką reakcją się spotkam. Jakby reakcja jest też czymś, co jakby mnie nie dotyczy, ale nie chcę też nikogo zrazić, nie chcę nikomu niczego narzucać. Jakby ufam, że jeśli ktoś mnie zna, to wie, że jakby ja się nie wtrącam do czyjegoś życia i szanuję te wybory, którymi ktoś się kieruje w swoim życiu. Ja mam swoje i sama ta wyprawa jest dla mnie nieraz ciężka, bo wiem, że zawodzę swoją rodzinę, ona jakby inaczej sobie wyobrażała, że będę się zachowywać, że musiałam też podjąć jakieś tam decyzje, czy chcę powiedzieć, czy właśnie też kwestię bycia chrzestną matką, czy świadkiem na czymś ślubie kościelnym. To zawsze jest dla mnie właśnie ten moment, kiedy muszę o tym mówić i wiem, że się spotykam z oceną. I to nie jest dla mnie takie po prostu proste. A teraz kot tutaj przyszedł. Mam nadzieję, że się nie wedrze w kadr, ale właśnie siedzi na tym drapaku. Co chciałam powiedzieć jeszcze a propos ludzkiej reakcji. To nie jest coś, co ja też zapoznając się z kimś zadaję pytanie, czy ktoś jest osobą wierzącą. To nie jest mój biznes. Jest to jakieś tam pytanie, jeśli się poznaje jakiegoś partnera bądź partnerkę. Myślę, że warto być szczerym od początku i nie... Myślę, że szczególnie kobiety mają takie coś, że myślą, a okej, jesteś taki, ale ja cię zmienię, ja ci pokażę, jaka jest ta właściwa droga. Bądź też robi coś, co wymusza jakiś wyrzutu sumienia, bądź pokazuje, że taka manipulacja podskórna. To mi się bardzo nie podoba i jakby też nie mówię od razu na dzień dobry, cześć, jestem niewierząca, ale to jest jedna z tych rzeczy, które od razu chcę wyjaśnić na początku. No i jakoś tak się trafia, że trafiam na osoby podobne do siebie, więc najczęściej nie ma problemu, ale było też tak, że był chłopak, który był wierzący. Ja się śmieję, bo jakoś tak, okej, niech mu będzie. I on zapytał, czy mogłabym wziąć ślub kościelny. I ja powiedziałam, że nie wiem, że w tym momencie nie jestem w stanie ci dać takiej jednoznacznej odpowiedzi. Może, ale to nie znaczy, że ja zmienię swoje poglądy. Znaczy, podobno jest taka opcja, żeby jedna osoba była niewierząca i to można jakoś wtedy zawrzeć. Nigdy się jakoś tak nie wnikałam w to, czy to jest możliwe, ale jeśli to komuś drugiemu jest potrzebne i no nie wiem, no, że jeśli ja nie muszę niczego przysięgać, nie muszę kłamać, to jak najbardziej może jest jakaś procedura. Na pewno ja nie mam zamiaru udawać i tutaj po prostu nie być sobą i przy wielu osobach udawać kogoś, kim nie jestem, tylko po to, żeby się przypodobać, bądź też żeby spełnić oczekiwania ogółu, bądź też jakiegoś mężczyzny. Nie, to też, żeby była jasność od początku, żeby ktoś nie myślał, że jestem gorszym człowiekiem z tego powodu. Samo w ogóle podejście do, no jako że jestem kobietą, to też jakby rola kobiety według religii jest dość ograniczona i jest jednak, no mimo wszystko już gdzieś tam z mlekiem matki wypija się tę historię o tym, jak właśnie to Ewa dała jabłko Adamowi, czyli to nie jest Adam, który zjadł, tylko Ewa, która dała mu jabłko. W ogóle samo słowo Ewa dała mu, to już ma też jakiś tam wydźwięk, z którym się totalnie nie zgadzam, jest też, uważam, niesprawiedliwy wobec kobiet, bo to jest, kobieta jest widziana jako to zło, Jakby Adam nie miał swojego rozumu, <laughs> tak? Także po prostu brał, co mu ktokolwiek dawał i tak nieświadomie i nie zadając pytań, po prostu wziął to jabłko i zwalił na nią. Także no, jest to <laughs> dość krzywdzące i w ogóle to wywyższenie jakby mężczyzna i kobieta, i mężczyzna jako człowiek, a kobieta jako dodatek. To też jest właśnie już od zarania dziejów właśnie, że Bóg stworzył człowieka, ale w domyśle to był mężczyzna. A kobieta była jakby odtworzeniem jego ciała, jego taka, nie wiem, dodatek gratis do produktu, która jest odtworzeniem z jego części, czyli to nie jest osobny twór, tylko to jest jakiś, coś powstało, masz tutaj jeden element i powstał nowy. To też jakby jest, to też daje jej jakieś tam miejsce w szeregu. Ona nie jest przed nim, tylko za nim mimo wszystko. Ma podążać za tym mężczyzną. Mężczyzna jest głową rodziny, że właśnie ten kobieta jest bardziej przedmiotem, aniżeli podmiotem. Jest coś, co mężczyźnie się po prostu należy, co się daje, co jest, to też nie chcę uogólniać oczywiście, bo znam wiele mężczyzn wychowanych w tradycyjnej, takiej katolickiej rodzinie, którzy szanują kobiety i kładą je na równi, ale jak tak widzę historycznie, patrząc nawet na moją rodzinę, czy gdzieś tam inne rodziny wychowane w takim wzorcu, no gdzieś ta kobieta zawsze jest z boku, jest tam ewentualnie, jak chyba moja prababcia była taką silną kobietą, ale dlatego, że dziadek wyjechał daleko w siną dal i została sama, więc wtedy mogła, tak, zostało pole wyczyszczone i mogła się wykazać. Ale zazwyczaj to właśnie jest ta rola drugorzędna. To jest coś, z czym się nie pogodzę. No nie, nie. Tak. I też jest to przykre, że kobiety się na to godzą, ale to też jest ich decyzja. Po prostu chciałabym, żeby nie było to narzucane ogólnie. Jeśli ktoś na przykład komuś odpowiada życie w cieniu mężczyzny i tam się czuje komfortowo, to jak najbardziej powinien podążać tą drogą, ale jeśli nie, to myślę, że ogólnie społeczeństwo nie powinno oczerniać kobiet, nie powinno krytykować kobiety za coś, za co mężczyzna nie byłby ukarany. Że myślę, jednak religia tutaj dorzuciła nie 3, ale 100 groszy i gdzieś właśnie w ten wzorzec mężczyzny jako właśnie ten główny element rodziny, ale też ten pierwowzór człowieka. A ty jesteś jakby kopią, jakby odtworzoną kopią. Jakby, no i ta kolejność też i to zło, które od kobiet się wywodzi i to też w innych religiach właśnie piętnowanie kobiet, które jest jeszcze bardziej pokazywane i stosowane. Tutaj no, nie będę się wymądrzać, bo nie jestem specjalistką, ale samo to, że się narzuca kobietom, że mają się zakrywać, bo mężczyzna się przecież nie może opanować. To kobieta jest tym złym elementem i ona musi się zakrywać, musi się chować, nie może wychodzić, nie może no nic, bo to ona jest jakby tą pokusą, więc musi się najlepiej schować do dziury i tylko w worku oczy wystawić. To właśnie pokazuje, czym jest kobieta, czym jest mężczyzna. Tutaj nie ma znaku równości. Absolutnie. I no jest to nie fair, nie fajne i nie chcę, żeby to było, ale ja mogę sobie mówić to i tak jest wiele kobiet, którym to odpowiada i to jest ich decyzja. Nie chciałabym, żeby to było na przykład prawo ustanowione przez państwo. Wystarczy, że społeczeństwo narzuca tak wiele norm, przeciw którym trzeba się przeciwstawiać. I mimo, że ludzie w wierze katolickiej mówią, że są dyskryminowani, myślę, że oni po prostu nie wiedzą, jak jest po drugiej stronie. Jak to wszystko, ta historia i tradycja, która już tak długo trwa, ona no tak po prostu nie zniknie. Ona przenika przez wszystkie dziedziny naszego życia i no i tak jest. No. To, chociaż nie wiem, to nagle jakby się wszyscy <laughs> zrobili niewierzący, to i tak te pewne rzeczy by i tak zostały, więc to tutaj nie mam zamiaru się z tym kłócić ani nie zgadzać, bo nie wszystko jest też złe. Są rzeczy dobre. Po prostu chciałabym mieć większą swobodę i czuć się bardziej akceptowana, bo w tym momencie nie do końca tak jest.
I też to, że ludziom przeszkadza istnienie takich osób jak ja. Kiedy na przykład rozmawiamy na jakiś temat i jakby ja też nie lubię mówić o czymś i po prostu bo tak, <laughs> bez podania żadnych argumentów. Chciałabym się powoływać na argumenty, które znajdują potwierdzenie w faktach. I myślę, że w ogóle cała nauka, jakby wziąć ją do jednego koszyka, wszystkie dziedziny tej nauki mówią, krzyczą, że religia nie powinna istnieć. Jakby szukanie nowych dowodów na to, że nie ma Boga, jakby było już mało. Myślę, że to nie jest kwestia szukania dowodów, tylko jakby otwarcia na to, co jest. I tak jak kiedyś jeszcze powiedzmy z jakichś czasów średniowiecza postęp i ogólnie nauka była generalnie zakazana i groziła karą śmierci, zagłoszenie herezji. Tak jakby ziemia nie jest kulą, jest płaska, trzymają jakieś żółwie, potwory i to była ogólna prawda, gdzieś też potwierdzana przez Kościół i każdy, kto wychodził ponad to, był po prostu no tak, karany karą śmierci. I to jakoś też no, można mieć pretensje do Kościoła, ile wieków postępu zatrzymało przez te wszystkie, właśnie trzymanie tej władzy w rękach. I potem jak już ta nauka zaczęła się rozwijać i jakby wszystkie dziedziny, geografia, biologia, fizyka, chemia, astronomia, one wszystkie krzyczą, że nie ma religii. Nie wiem, no, chociażby tak jakby wiek świata. Czyli świat ma według religii ma kilka tysięcy lat, z tego co wiem, to jest między 4 a 10 tysięcy lat. No, każda nauka temu zaprzeczy. Rozkład połowiczny pierwiastka chemii. Życie skał, ich wiek. Biologia, teoria ewolucji. No, to wszystko to Krzyczy nie, no świat nie jest tak młody. Świat nie powstał z ręki jakiegoś Boga i wszystkie gatunki powstały naraz. Akurat te gatunki, które były znane przez osobę, która spisywała Biblię. I na ten moment wszystkie ptaki i tam ssaki, które były na dany moment były znane, były wpisane do księgi. No bo dużo gatunków no jednak jakoś tam się przewinęło, bo nie wiedzieliśmy wtedy, że istniały. I właśnie chociażby ten sam wiek świata. Jeśli komuś o tym mówię, od razu widzę taki grymas na twarzy i niechęć. I najchętniej ta osoba po prostu zamknęłaby uszy, la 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 la, nie, nie mów do mnie, nie mów do mnie. To nie istnieje. Jakby to nie istnieje, to co mówisz, to w ogóle nie, ja nie chcę tego wiedzieć. Ty, to jest twoje. Ty masz jakąś tam swoją drogę, jesteś dziwna ale trzymaj to z daleka ode mnie. I wtedy jakby chronię się, bo jak nie wiem, to ja nie muszę nic z tym robić, ale jak już wiem, jak w ogóle usłyszę jakąś myśl, ja muszę gdzieś ją włożyć. Mogę ją oczywiście odrzucić tak na poziomie takim świadomym, ale ona gdzieś tam trafia i ja nie wiem, co ja z nią mam zrobić, do której półeczki mam ją włożyć i ludzie tego nie chcą, bo wtedy jak już dostaną jakąś informację, to oni wtedy muszą gdzieś ją tam usadowić, że głupoty, nie wiem, fakty, rzeczy do przetworzenia, gdzieś tam będę o tym myśleć, a ja tego nie chcę. Ja już mam swoje poukładane życie, ty mi tutaj z tymi swoimi rzeczami nie wchodź. Co samo to jest, już daje do myślenia, że okej, czyli jednak coś tam drąży, jest tam ta nutka niepewności, ale wtedy usłyszymy oczywiście, że wiara właśnie to nie jest wiedza, to jest wiara, czyli te wszystkie znaki zapytania pozostawiasz nieodpowiedzialne, bo to jest wiara. To jest coś, czego ty nie zrozumiesz jako śmiertelnik. Po prostu zostaw to. To jest tajemnica. No. No i tak się właśnie zamyka usta ludziom. I na to nie ma odpowiedzi. Po prostu są rzeczy, które się filozofom nie śniły i ty tego nie pojmiesz. I tak samo nauka jest na jakimś poziomie teraz. Zapewne jest możliwe, że wszystkie prawa, które znamy, one zostaną obalone. One kiedyś ktoś powie, że nie, że tak wcale nie jest. I właśnie na tym polega nauka, że ona jakby idzie do przodu i ona przełamuje te bariery. Są pewne rzeczy pewnie zostaną, pewne rzeczy nie zostaną, Ale jest gdzieś ten postęp i mam nadzieję, że religia tego nie zatrzyma. Są pytania, ktoś szuka odpowiedzi. Właśnie tak się wszystko rozwija. No i tak sobie myślę, że czy chcę jeszcze coś powiedzieć? Myślę, że nie. Myślę, że ta druga część jest trochę inna, że w pierwszej części byłam bardziej spokojna i taka bardziej refleksyjna. Ta druga część jest bardziej dynamiczna i może trochę bardziej agresywna, aczkolwiek nie był to też mój cel. Tak jak na początku powiedziałam, absolutnie nie chcę nikogo obrazić. Wzajemny szacunek to jest jedna z tych rzeczy, które chcę pielęgnować i mam nadzieję, że będę dalej. Także to by było na tyle.